Siema.
No siema, siema.
Siema.
Co tam ciśniecie coś?
Nowy na nowym serwerze gramy.
Czemu?
No bo tamten i tak już chuj z tamtym <laughs> serwerem, on zaraz padnie.
Aha. O kurde. Dobra, no to ciśniemy na nowym. Ale to świeżo wyszedł ten serwer?
Ze dwu na chwilę.
Nie czy świeże, ale wiesz, już tam coś mamy.
Aha.
Tylko jednak na razie się, wiesz, nie bijemy, nie strzelamy, bo nie mamy czym, na razie się rozbudowujemy. Zbieramy itemy i wiesz.
Aha.
To się nazywa P L Hurtworld Server. I tyle, tylko że to Hurtworld Server jest na żółto.
Dobra.
Mi pokazuje.
Jest u was, że dołączyłem?
Tak.
No to lajtowo, dobra.
No Quzo.
To ja tu zbieram wszystko już. W którym miejscu jesteście mniej więcej?
Musisz się dostać do kuli, to ci wtedy cię zaprowadzimy.
Aha, aha, dobra.
No, no, jak będziesz przy kuli, to już git.
Ty, Johnny.
Co jest, kierowniku?
Chcesz łuk?
No jasne, dawaj.
Proszę cię bardzo.
Dzięki te, a nie masz strzał może przypadkiem zupełnie?
No, zaraz ci zrobimy.
Kurde. <laughs> Będę miał, będę miał te strzały. Typ mi dał łuk. Drewniany, bo drewniany, ale...
Jaka chwila, niech się przepalą. I zrobimy coś.
Dobra, dobra. Idę, coś upoluję. Oj, oj, oj. O, mam stek, dobra. To już przeżyję. Po co ja to wrzuciłem? Upiekę sobie, sobie stek, nie?
Spoko.
Głodny jestem trochę.
Jak będziesz gdzieś blisko kuli, to mów.
Dobra. Tu typ jakiś mi pomaga, człowieku robi mi strzały.
No to git.
O. Dużo lepiej.
Masz.
Ło, dziękówka.
Czekaj jeszcze. Czekaj jeszcze.
Dobra, idę tu kopać coś w międzyczasie.
Kurwa, skrzynka jest na górze, kurwa, na tym, ale nie dostanę.
Masz, to jest kompas.
Kurde, jaki ty dobry jesteś.
Ja jestem bardzo dobry człowiek. I tu masz ten metal jeszcze. No.
Gdzie masz metal?
I młotek ci mogę dać. O, młotek jest bardzo.
A, metal. Młotek też się przyda, no.
I stół, stół też masz. I spierdalam.
Ty, a ty umierasz czy nie? Bo słyszę coś takie zdychanie.
Tak, co, co przeciąłem się trochę, ale nie umrę. Dobra, to lecę.
Dobra, dzięki wielkie.
Spoko.
Dał mi wszystko i poszedł.
<laughs> No dosłownie koło kuli, kurwa, no.
Koło samej kuli.
Jakby... Znaczy, no nie dosłownie, no naprzeciwko ulicy.
Ty idziesz z jakimś ziomkiem?
No zaraz hangary.
No idę z nim, bo on mnie będzie odprowadzał, żeby mnie nie zabili.
Na prosto. Za
<laughs>
A ma coś przy sobie?
hangarami dopiero kula jest, ale przy kuli raczej się nie wybudowali, bo tam truje.
No siekierę ma, plecak, jakąś maskę, coś tego już.
Może ma jakieś itemy przy sobie.
Na pewno ma.
Tany, to wiesz co masz zrobić?
<laughs> No ja, to ja to już szykuję snajperkę.
Masz snajperę zrobiłeś?
Kurwa.
O
To mówiłeś, że
Wczoraj.
kur...
nie zrobiłeś w końcu.
No, mówiłem, kurwa.
Aha.
Ty, ale to chyba nie będziesz miał z nim <laughs> szans, bo ma kałacha. M cztery ma.
To ty też go będziesz napierdalał.
Ty piszesz z nimi, czy na T S-ie gadasz, czy coś?
Na T S-ie gadam z nimi.
Pyta się, gdzie dokładnie to jest. Czy przy hangarach może bliżej oni mieszkają.
Nie, no to gdzieś dolecimy do kuli, to będziemy się pytać dokładnie.
Możesz na surowo chyba.
No, no.
No i tu masz tą kulę.
Ty, ja już jestem koło kuli, nie?
Musimy, musimy się na tego typa gdzieś przykampić.
Jestem koło kuli już.
Żeby nie strzelali we mnie.
Ej, to weź... Pan idziesz zabić tego typa?
No, znaczy, no idę już tam. Bo padłem, padłem przed domem, kurwa, wiesz?
On tu gdzieś jest podobno, mówi, że jest.
To powiedzmy, żeby nie strzelał, że idziesz ze mną i nie, nie strzela.
Dobra, nie strzelajcie jak coś, on idzie ze mną.
To niech podejdzie pod dom, najpierw weź go pod dom.
Jak chcesz, to tu możesz gdzieś ten stół postawić teraz.
Czekaj, czekaj, tam podbie- podbiegniemy trochę, tu jest mobów dużo.
No.
Ja to już zapomniałem, co na tym stole mieliśmy. A, jakieś ubranie. Ty, bo szesnaście sekund zostało. Napalę jakiegoś grilla.
Tany.
No.
Gdzie on jest? Weź go.
No właśnie nie...
Przy...
Ognisko się pali koło kuli, widzisz?
Weź.
No widzę, widzę, dawaj, dawaj tutaj, widzisz?
No to ja tu jestem, tylko czekaj.
Skaczę, skaczę.
Przyprowadźcie go tu, żeby go...
Chodź tutaj, tutaj, szybko, bo tutaj już tutaj mamy bazę.
Aha. Ale to poczekaj moment, bo ja zamarznę, jak odejdę.
Albo chuj, no to dobra, no to dobra, no to dobra.
Masz tu buty.
Czekaj, ja też się tutaj...
Chciałem zabić ten... A stoi z tobą ten typ tam?
No, on mi robi ubranie, człowieku.
Stoi, stoi.
Siema.
Siema, siema.
I tu masz spodnie jeszcze.
Tany!
Dzięki.
Znasz może Tomasa Taj?
Tany!
Tak.
Co tam, co tam?
Tany!
Co? Cicho!
Tak, tak. A co jest?
Weź go wyceluj i strzel mu w łeb po prostu raz.
A no to git, bo ja tutaj ten, wbiliśmy na ten serwer w sumie, bo ten, bo on nas tutaj zaprosił, żebyśmy sobie pograli z,
A się zmutował, debil.
No, no to tam mieszka koło hangarów chyba, nie?
z ekipą.
Gdzieś.
No, no, no.
No.
No co chcesz?
Dobra, ja wracam do swoich, kurwa, bo czekają świnie.
Możesz iść go zabić? Jak on gdzieś tam stoi z nim, to po prostu głowę mu strzelić z jakiegoś po cichu?
To także doprowadziłem was ziomka tutaj.
Ale ten ziomeczek jest od tego, od Tomasa chyba, wiesz?
Bo by go dziki zapierdoliły. No jak nie, to mogę rozstrzelać oczywiście, hehe.
On wiesz. Jaki ma nick?
Dobra, to siemano, typy.
No siema, siema, dzięki.
No, trzymaj się, dzięki.
Spoko.
Zabijcie go jeszcze, kurwa!
Dobra, wyjebane, ty.
Dobra, nie
Nie no.
Nie, szkoda.
no, pomógł mi to, wiesz.
No, pomógł mu jeszcze, kurwa, ty. Mówię do gościa na pojebane.
Kogoś innego ojebiemy. <laughs>
No.
To powiem ci, że dalej mi jest zimno jak chuj. <laughs>
Dobra, przepali się zielone, to akurat.
<laughs> Byku.
Co?
Ręce do góry.
Dobra, zostawię trochę surowców, co tu mam.
Nie mam tu tarła ustawionego, kurwa.
<laughs> No właśnie.
Nie masz miejsca, gdzie odłożyć, nie?
Ja?
No.
Nie, poodkładałem już. Już wszystko odłożyłem.
Ty, zajebałem typom silnik, jak możesz, to podjedź do tego drugiego miasta.
Jak to im zajebałeś silnik? A zabiłeś dwóch?
Zajebałem ich i <laughs> zajebałem im silnik, no.
A to jak ja mam podjechać, jak ja nie mam auta?
O kurwa.
Spierdalaj do domu już, jak, jak się boisz.
Spierdalam cały czas, nie?
To już spierdalaj, no spierdalaj. Nie ma co, żeby cię nie dorwali, nie?
Mhm. <laughs> Akcja dobra. Nie wiem, co tam jeszcze było.
A jak to, co ty im zrobiłeś? Jak ty ich zabiłeś?
Wszedłem na taką górę, nie?
No.
Patrzę, jakiś typ se stoi przy ognisku. Wycelowałem mu w głowę, zajebałem go, nie? Podchodzę, zbieram drop, nagle wych- wychyla się następny, nie? Drugi, po, <laughs> wiesz, podlatuje. Tak samo dostał z miejsca w łeb. <laughs> I ten drugi miał silnik, nie? I zabrałem mu silnik.
A zebrałeś ogólnie ich lota całego? Nie mieli nic innego ciekawego?
Mieli jeszcze tutaj coś, ale trochę zebrałem, a trochę nie, no nie.
Ale jeszcze coś ciekawego zostawiłeś.
Nie, chyba nie. Z takich rzeczy do samochodu to na pewno nie.
To dobrze. Detonatora mam nadzieję, że nie zostawiłeś.
Ani detonatora też raczej nie.
Dobra, dobra. A jaki silnik?
Nic z takich rzeczy. Nie wiem, <laughs> mam w plecaku, ale nie będę otwierał, bo mnie złapie. <laughs>
Okej, okej.
Ty, ale przybiegnę do domu i co zrobię? Nie wejdę do domu. Z tym łomem.
Jak to?
Wejść z nim do...
Jak to?
Ty, albo wejdę do domu, zamknę, on zginie i później jego drop się zbierze, nie?
Poczekaj, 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 poczekaj. A on bie... Kto biegnie za tobą? Jeden czy dwóch?
Jeden.
Powiedz, jak będzie z nim dobiegał, ja go zabiję.
Dobra.
Ja wyjdę przed dom i go rozstrzelam jak kaczkę.
<laughs> I on tu pewnie jeszcze coś będzie miał. Chociaż, chociaż w sumie teraz to nie... Ła.
Nie no, wątpię, że coś będzie miał, bo już go raz zabiłeś.
Nie, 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 no tak, no.
Zajebie cię.
Gdzie ty jesteś z nim?
<laughs> Ty, mówi do mnie, zajebie cię.
A to nie są nasi, mam nadzieję.
O, musi być... Leci za mną. Widzisz mnie?
A od której strony idziesz? Od której strony idziesz?
Od frontu, od frontu, od frontu. Ten, ten za mną, dawaj go.
No to co kurwa swojego jebujecie?
No to jak to tak, kurwa?
Przecież kurwa z wami wczoraj grałem. To ja to swojego pierdalacie kurwa.
No to nasz jest, tak?
Tak? Nie wiem, czy ty znasz, czy nie. <laughs> No wiesz, że takie bam...
Czego mi kurwa twój kolega oje...
Czekaj.
Że takich bambrów to żeby zabijać, nie?
Mnie i mojego kolegę zapierdolił, czego tak?
Ty go znasz?
Ty jesteś od Tomasa?
Słabo cię słyszę, jakbyś mógł to pisz na czacie.
A ten silnik chujowy jest dwusetka.
No to on, on nie jest od nas.
Dziękuję bardzo, frajerze jebany.
On nie jest od nas.
No, także nara. <laughs> Silnik słaby, bo słaby, ale wiesz, zawsze coś. Nara. <laughs> Dobra, to przyniosłem teraz skrzynię, silnik. Co ja tu jeszcze zakosiłem? Drewna sporo mia- mieli.
Nie wiem, to on, o, ja się ich zapytałem, oni nie znają żadnego Jacka.
Mhm.
Także nie wiem, kto to był, tak?
Tak, także nie gra z nami, pali głupa, nie? Dobra, teraz...
Musiałem jeszcze dostać dwie buły, no co? Dało się zakończyć.
Te, teraz trochę rzeczy przyniosłem, będzie oni sporo tam nakopali. <laughs>
Co przynosiłeś ciekawego?
No, jakieś tam kamienie, wapno, bursztyny, pierdoły, drewno.
A jaki ten silnik w końcu?
Dwusetka tylko niestety, no ale sztuka <laughs> jest.
Nie, no no.
Owrągów przyniosłem dużo nasion, dwadzieścia osiem. To się zasadzi, nie? Tylko trzeba mieć miejscówę dobrą teraz, żeby nam nie zgolili tego. Co myślisz, gdzie to zasadzimy?
Eee, nie wiem, nie mam pomysłu. Ja zaraz będzie coś najwyżej wybudować.
Mhm. O, to mi się podobała ta akcja.
No bo kurwa, typ mówi, że, jest, że swoich bijemy, no tak, no to poszedłem tamtego T F-a, no się zapytać, czy jakiś Jacek dziewięć dwa z nimi gra.
Sporo...
Nie, on nie jest od nas. No to od razu dostał kombo w głowę, nie?
Mhm. Prawilnie, nie?
<laughs> I co tu dużo tłumaczyć, nie jest od nas, a wiesz, palił głupa pewnie, nie?
No.
Żeby mu oddać wszystko. Ale jaki zdenerwowany, nie? Widać też, że jakiś <laughs> starszy koleś. No ale co zrobisz?
No dobra, no.
Nic nie zrobisz.
Nie ma takich, nie ma takiego bicia, ty.
No tak. Ty, a my mamy tysiąc sto silnik.
Mamy tysiąc sto jakiś? Do auta, no bo ja znalazłem.
No, do auta.
No bo ja dzisiaj rano chyba znalazłem do auta właśnie.
Mhm. No to daj to, bo...